I ruszyły. HN Elektra, spokojnie, Wilga Fata, na drugiej pozycji HN Elektra, na trzeciej Famer, na ostatniej pozycji galopuje Nairobi Rose. Prowadzi Wilga Fata z niewielką przewagą, 1600 metrów do celownika nad Famer, na trzeciej pozycji HN Elektra, na czwartym miejscu Naida, na piątej pozycji, tam na końcu stawki konie galopują mocno, mocno zgrupowane, na ostatniej jest Pretty Blue. Prowadzi Wilga Fata, Famer, 1300 metrów do celownika, na drugą pozycję w tej chwili Raszym usiłuje wydostać się na czoło Naida. Naida razem galopuje z Wilgą Fatą, łeb w łeb, Famer na trzeciej, HN Elektra na czwartej, Matrah na piątej, na szóstej pozycji Nairobi Rose i na ostatnim miejscu Pretty Blue. Na około połowie zakrętu, na około 800 metrów przed celownikiem, prowadzi samodzielnie Naida. Naida jest na czele, na drugim miejscu Wilga Fata, następnie Famer na trzeciej, na czwartej Elektra, tuż Matra, na końcu nadal Pretty Blue. I za chwilę wyjście na końcową prostą. Wyprowadza oczywiście Naida i jest na czele. Naida 450 metrów przed celownikiem, finiszuje Famer, finiszuje Wilga Fata i finiszuje HN Elektra. Na czele stawki jest w tej chwili Famer. Famer z Wilgą Fatą, Famer, Wilga Fata, Famer, Wilga Fata. Na trzecim miejscu <clears throat> FF Matrah. Famer zdecydowanie jest na czele. Wilga Fata jest na drugiej pozycji, finiszuje FF Matrah. Wygrywa wyścig Famer, druga Wilga Fata, trzecia Matrah, następnie na czwartej Nairobi Rose i reszta.